Witam Państwa, ja jestem Piro, a to rozpakowanie paczki od Moonstar czterdzieści cztery. A więc mamy na tej paczce narysowanego takiego kota z rogiem. I mamy tutaj coś takiego, odklej mnie. Więc może właśnie od odklejenia tego zaczniemy. To chyba nie będzie aż takie proste, ale może się uda. Ajdź, dobra. Prawie. Okej. I mamy tutaj taki rysunek z luną. Więc tak się to prezentuje. Jest tu coś jeszcze? Chyba nie. Ok, więc odłóżmy go na bok. I zabierzmy się za otwarcie tej koperty. Jak tutaj się dostać do tej koperty? Jest to dobrze zaklejone. O, ale chyba dam radę. Ok, koperta otwarta. I wyciągnijmy zawartość. Sprawdźmy, czy jest już pusta. Nie, nie jest. Jeszcze trochę rzeczy. Dobra, to chyba powinno być na spodzie. Dobra, rzućmy okiem. Teraz poza kamerą. Tak, teraz już jest koperta pusta. A więc, co my tu mamy? Mamy liścik, od którego zaczniemy. A więc, mam nadzieję, że drugi raz doszło. No, jak najbardziej teraz doszła paczka. Napiszę coś o mnie i mojej siostrze. O mnie. Moja nazwa to Moonstar czterdzieści cztery. Często mówią na mnie myszka. Lubię rysować, ale nie wychodzi mi to dobrze. Moje inne zainteresowania to muzyka, czytanie, taniec. O mojej siostrze. Moja siostra to Emilka, ale mów na nią Kiko. Ona cię nie ogląda zbyt długo, ale cię lubi. O mojej siostrze nie napiszę więcej, bo nie mam pomysłu. Mam nadzieję, że rysunki ci się spodobają. Pytanka. Która praca wyszła mi lub Kiko najlepiej? P S. Kiko narysowała tylko twojego O C z informacją oraz swoją O C. No więc na to pytanie odpowiem, jak już wszystkie rysunki obejrzę. Odczytałeś się? No, jakoś mi to wyszło. Przekażesz pozdrowienia Sanowi? Jak najbardziej, pozdrawiam cię, Sanie. Ja kończę i dziękuję za możliwość podzielenia się swoją pasją. Moonstar czterdzieści cztery. A teraz weźmy się za oglądanie rysunków, więc co my tu mamy? Bonusy. A tu mamy ulubione, więc być może od tego powinienem zacząć. Więc może tak zróbmy. Dobra, jeszcze jeden mały rysunek został. Odłóżmy to na bok. A więc myślę, że tą małą karteczkę możemy dać na bok. I co my tu mamy? Na początek mamy taki malutki rysunek, wycięty w kształt takiej kropli.
Dobra, mamy adnotację przy rysunkach. Dobra, delikatnie to zdjąć. I co my tu mamy? Lyra Heartstrings. Wiem, ona jest alicornem. Sorry, musiałam to zrobić, ale ogólnie to mi się podoba. Więc taki oto rysunek Lyry jako alicorna. No, całkiem spoko rysunek. Następnie mamy Twilight. Odczepmy karteczkę. Księżniczka Twilight Sparkle. Powinna mieć inne kolory, ale ich nie posiadam. Jak dla mnie najładniej wyszły oczy. Więc taki oto rysunek Twilight. Patrzmy dalej. Fluttershy. Ona jest wzorowana na figurce z saszetki. A więc tak oto się prezentuje Fluttershy. I widzę Sweetie Belle. Sweetie Belle. Ona wyszła najgorzej. Przepraszam za nią. No więc taki oto rysunek Sweetie Belle. No dobra, dajmy te rysunki na bok i rzucimy okiem na drugą koszulkę z rysunkami. A więc zobaczmy teraz, co jest w tych bonusach. Dostajmy się tu jakoś do środka. I spróbujmy wszystko stąd wyciągnąć. Ok, koszulka jest pusta, można dać ją na bok. No i dobra, tą karteczkę też można dać na bok. I co my tutaj mamy? Mamy taki oto rysunek mojego O C, to znaczy mojego ponysonka. Kolejny mały rysunek. Tutaj mamy rysunek takiej luny w kształcie serca. O, i jest coś na odwrocie napisane. P S. Lubisz wilki i lisy? Bo ja uwielbiam. No, w sumie nie mam nic przeciwko wilkom i lisom. Kolejny rysunek. Mm, a to wilk. No, całkiem spoko wilk. I co my tu jeszcze mamy? To od Kiko. Ciekawe, czemu tak złożone. O, więc to będzie jej ocka. Więc no, naprawdę ładny rysunek. I co my tu mamy? To od mojej czteroletniej siostry. Mów na nią Kiko. Więc taki oto rysunek mojego e, ponysonka. No, całkiem ciekawy rysunek.
Co my tu dalej mamy? Y, moja ży... Chyba mam problem z rozczytaniem się. O C. Mhm. A to jej znaczek. No więc taka O C. Następnie mamy... Co my tu mamy? Taki oto rysunek z, o ile się nie mylę, całym Main Six. Ok, następny rysunek. Hejo, jestem Moonstar czterdzieści cztery. Od jakiegoś czasu oglądam cię, Piro. Bardzo cię lubię, mam dwanaście lat. No więc bardzo się cieszę, że mój kanał ci się podoba. Więc taki oto rysunek. Moonstar czterdzieści cztery. Yy, moja Ponysona. No, naprawdę bardzo ładny rysunek. Tu widzę, że jakiś rysunek oka. Tutaj mamy taką oto Rarity. Kolejny rysunek, e, mojego Ponysonka. Sorry, musiałam, ale co? Tutaj mamy Celestię. Ej, się szczepiły rysunki. Dobra, tu mamy taki oto rysunek. Coś jest na odwrocie? Nie. Dobra. Taką lunę. A to co? Invisimals. Pyro. O, widzę, że dostałem jakąś taką kartę z kolekcjonerskiej gry karcianej Invisimals. No, taki ten bardzo fajny akcent, bo prawie jak mój nick. Bardzo dziękuję za tą kartę. I co my tu jeszcze mamy? A, złożony rysunek. O, to jest spory rysunek. Albo kilka rysunków na jednej kartce. Więc tu mamy taki stół z kwiatkami. Tu mamy jakiś taki stok narciarski. Tu jeszcze trochę kwiatków.
Oraz taki domek, ścieżka i też sporo kwiatków. Tutaj jakieś jeziorko. No więc odpowiadając na pierwsze pytanie, która praca wyszła najlepiej, to w sumie sam nie wiem, wszystkie są naprawdę ładne i naprawdę bardzo za nie dziękuję. No nie wiem, jakbym miał jeden rysunek wybierać, to może ten, ten mi się naprawdę podoba. No więc jeszcze raz bym chciał bardzo podziękować za wszystkie rysunki i za tą kartę. Naprawdę za wszystko jestem bardzo wdzięczny. A więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.